Jestem u Bąbelka dzisiaj znowu. Bąbelek jest przekochanym konikiem. Pokaż się. Łowsa pojadłem przed chwilą, tak? Śpię na czystym sianku. Jestem przystojnym, dwuletnim panem. Jeszcze trochę będę wałachem, tak? No, jeszcze trochę, bo musimy uzbierać pieniążki na kastrację. Tak. Bo nie mamy, nie, Bąbelku? Nie mamy kasiury, spłacamy konie. Jeszcze musimy twoje dwie koleżanki wydobyć z auta. No. O, Bąbelek przychodzi do mnie. Jest blisko jest. Ho, ho, blisko mojej nogi. On tak sobie przychodzi. Bąbelek. Bąbluś, ty jesteś identyczny jak bandziorek z tamtego roku. Ze Skaryszewa. Taki jesteś identyczny. Identyczny taki kochaś. No. Bąblu. Łowsa zjadłeś? No, teraz sianka rzucimy, tak. Bąbelku, pamiętasz mnie? Jak się denerwowałeś w autku? W Skaryszewie, jak byłeś w aucie, jak się denerwowałeś. A teraz taki spokój w tobie.
Się ugrzał.
No, no czyste manuszki, piękne. Jestem pięknym panem. 2 lata dopiero mam i jestem potężny.
25.